Będzie reprezentować Polskę na Mistrzostwach Świata w biegach na orientację w Trondheim w Norwegii. Ale zanim to nastąpi, musi uzbierać pieniądze. Agata Ludwiczak wierzy, że się uda. Jak sama podkreśla, gdyby nie ludzie, nie mogłaby samodzielnie funkcjonować. Tym razem pomagają artyści.
Dziesięć grafik już się sprzedało. Kupowali głównie znajomi, ale nie tylko. Pozostało dwanaście prac studentów i pedagogów Łódzkiej Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej z aukcji zorganizowanej na rzecz Agaty. Od dwunastu lat sparaliżowanej, niepełnosprawnej, ale nie w sporcie, bo Agata cały czas ma wiarę i siłę, by realizować marzenia i podejmować nowe wyzwania. Mistrzostwa Świata to jedno z nich.
Trzeba się do tego przygotować trochę fizycznie, ale nie aż tak, dlatego że mogę mieć pomocnika na trasie, ponieważ ja jestem sparaliżowana całkowicie i nie radzę sobie w terenie, nie potrafię jeździć na wózku sama. Ale tutaj trzeba myśleć, trzeba umieć czytać mapy. Przygotowania polegają głównie na tym.
By Agata mogła wyjechać, potrzebne są pieniądze. Studenci i pedagodzy A H E, której zawodniczka jest absolwentką, postanowili pomóc. Podarowali swoje prace, dochód z nich przeznaczając na wyjazd.
Podziwiamy tutaj wszyscy Agatę za, za jej walkę, za to, że, że po prostu, że nie siedzi w domu i, i się nie załamuje, tylko jednak chce trenować, chce coś robić, chce po prostu zmierzyć się też ze sprawnymi ludźmi, bo to jest taka dyscyplina, w której sprawni ludzie i niepełnosprawni mogą brać udział. No i co, bardzo jej, bardzo jej kibicujemy.
Uczelnia też dołożyła część pieniędzy, ale wciąż brakuje pełnej sumy. Agata nie marzy, ona wie, że to musi się udać, chce rywalizować. Wciąż zdana jest na opiekę innych w najbardziej zwyczajnej codzienności, ale udało się jej skończyć trzy kierunki na studiach, bo praca nad sobą jest największą siłą człowieka, twierdzi, a jedyną porażką porzucenie starań. Grafiki można oglądać i kupić w patio A H E przy Pomorskiej w Łodzi.